Wyobraź sobie, że każdy e-mail, który wpada do Twojej skrzynki, jest natychmiast analizowany przez agenta AI. Automatycznie sprawdza, czy dotyczy obsługi klienta, przygotowuje odpowiedź i zapisuje ją jako szkic w Gmailu. W tym tutorialu pokażę Ci krok po kroku, jak stworzyć taki system w n8n bez jednej linijki kodu. Zaczynamy. Na początek dodajemy node Gmail Trigger. Będziemy chcieli, żeby nasz workflow uruchamiał się za każdym razem, gdy otrzymamy nową wiadomość e-mail. Dlatego w opcjach zdarzenia wybieramy Message Received. Teraz czas na połączenie konta Gmail. Klikamy Create New Credential. Ponieważ mój n8n jest hostowany w chmurze, nie mogę logować się bezpośrednio przez Google, dlatego korzystam z OAuth. Jak dokładnie skonfigurować to połączenie, pokazuję w osobnym filmie. Link znajdziesz w opisie.
Jeśli masz możliwość zalogowania się przez Google, warto z niej skorzystać, to dużo prostsze.
Ja mam już konto Gmail połączone, więc przechodzimy dalej. Domyślnie Gmail Trigger upraszcza dane, co może powodować obcięcie dłuższych wiadomości. Dlatego wyłączamy opcję Simplify, aby nasz agent miał dostęp do pełnej treści maila. Klikamy Pin Data w prawym górnym rogu. To pozwoli nam korzystać z tych danych bez potrzeby ponownego uruchamiania triggera. Teraz porządkujemy dane. Dodajemy node set i nazywamy go ustaw dane. W tym nodzie utworzymy trzy pola. Pierwsze to email body. Wartość tego pola ustawiamy, przeciągając element text z Gmail Trigger. To będzie treść e-maila, którą agent będzie analizować. Drugie pole to thread ID. Przeciągamy do niego wartość thread ID z Gmail Trigger. Będzie nam to potrzebne, by odpowiedź mogła zostać przypisana do tej samej konwersacji. I wreszcie trzecie pole from email. Tutaj przeciągamy adres e-mail. To informacja o nadawcy maila potrzebna do przygotowania odpowiedzi. Mamy gotowe dane wejściowe. Dodajemy teraz Node OpenAI. Podłączamy swoje konto, a następnie wybieramy model, z którego będziemy korzystać. Teraz konfigurujemy system prompt i wklejamy następującą instrukcję. Gotowy prompt możesz też pobrać z opisu filmu. Ten prompt służy do automatycznego rozpoznania, czy przychodzący e-mail dotyczy wsparcia klienta. Opiera się na liście najczęściej występujących tematów, takich jak problemy z zamówieniem, pytania o subskrypcję czy zapytania o pomoc techniczną. Jeśli wiadomość zawiera któryś z nich, model oznaczy ją jako dotyczącą wsparcia obsługi klienta. To kluczowy krok, który pozwala rozgałęzić dalszą logikę workflow. Odpowiedź modelu zostanie zwrócona w formacie JSON i będzie zawierać pole Customer Support z wartością prawda lub fałsz. Niżej dodajemy user message. Wpisujemy: oto treść nadchodzącej wiadomości e-mail i przeciągamy pole email body z noda ustaw dane.
Na koniec w opcjach Output Format wybieramy JSON, żeby wynik był łatwy do odczytania, tak jak też zleciliśmy to w naszym prompcie. Testujemy node'a i sprawdzamy, czy pojawiło się pole Customer Support z wartością prawda lub fałsz. Dodajemy node switch, który rozdzieli dalsze kroki w zależności od tego, czy wiadomość dotyczy supportu. W polu warunku ustawiamy, jeśli Customer Support jest równe true, nazywamy to wyjście support. Dla wartości false nazywamy not support. Testujemy naszą wiadomość, która została zakwalifikowana jako prawda. Wszystko się zgadza, więc przechodzimy dalej. Dodajemy node agenta AI. Nazwijmy agenta Support Agent. W sekcji User Message wybieramy opcję Define Below. To pozwala nam dokładnie określić, jakie dane będą analizowane. Przeciągamy tutaj naszą domyślną wiadomość e-mail z sekcji Ustaw dane. Następnie ustawiamy prompt agenta. Wchodzimy w system Message i wklejamy nasz prompt, który również znajdziesz w opisie tego filmu. Czas na dodanie narzędzi do naszego agenta. Dodajemy chat model OpenAI i pozostawiamy domyślne ustawienie. Nie dodajemy pamięci konwersacji, ponieważ każde zapytanie jest niezależne i nie wymaga kontekstu z poprzednich wiadomości. Potrzebujemy teraz, aby nasz agent miał dostęp do wytycznych i polityki naszej firmy, by mógł właściwie odpowiadać na wiadomości klienta. Zanim jednak podłączymy bazę wiedzy Pinecone do agenta, musimy ją najpierw skonfigurować. Robimy to w osobnym workflow, w którym załadujemy dokument z zasadami obsługi klienta do indeksu Pinecone. W tym celu tworzymy osobny zestaw nodów, który pobierze plik, podzieli go na fragmenty, przekształci w wektory i zapisze w naszej bazie. Wchodzimy na stronę Pinecone. To zewnętrzna usługa do przechowywania danych w formie wektorów, które są wykorzystywane przez modele AI do szybkiego wyszukiwania informacji w dużych zbiorach tekstów. Zaloguj się na swoje konto i kliknij Create Index. Wpisz nazwę indeksu, na przykład e-mail baza wiedzy. Jako configuration wybieramy text embedding 3 small. Ustawiamy parametr dimensions na 1536. Cloud Provider pozostawiamy bez zmian i region również. Klikamy Create Index. Wchodzimy teraz w zakładkę API Key i tworzymy nowy klucz, który należy skopiować. Wracamy teraz do konfiguracji workflow w n8n. Na początek dodajemy Node Manual Trigger. Dodaj teraz Node Google Drive Download File.
Teraz czas na załadowanie naszej bazy wiedzy, którą wcześniej przygotowaliśmy przy użyciu czata GPT. Umieść ten dokument w dysku Google, a następnie wróć do noda Google Drive w n8n i wybierz z listy nasz wcześniej załadowany plik. To właśnie ten dokument zostanie teraz przekształcony na wektory i zapisany w Pinecone, by agent mógł z niego korzystać. Następnie dodajemy node Pinecone Vector Store, który musimy połączyć z naszym kontem. Wklejamy wcześniej skopiowany API key. Gdy wszystko skonfigurujemy poprawnie, na liście pojawi się nasz wcześniej utworzony indeks. Wybieramy go i przechodzimy dalej. Kolejny etap to przetworzenie pliku. Przygotujemy go tak, aby mógł zostać skutecznie zamieniony na wektory i zapisany w naszej bazie wiedzy Pinecone. Dodajemy node Default Data Loader. Zmieniamy typ danych na binarny, ponieważ tylko w tej formie n8n jest w stanie poprawnie przetworzyć plik PDF lub dokument tekstowy i przekazać go do dalszej analizy. Pozostałe ustawienia zostawiamy domyślne. Node automatycznie rozpozna strukturę pliku i przekaże jego zawartość dalej. Następnie dodajemy node Recursive Character Text Splitter. Łączymy go z wyjścia Text Splitter w Default Data Loader. Ten node automatycznie podzieli dokument na mniejsze fragmenty, które mogą zostać zamienione na wektory. Dodaj teraz Node Embeddings OpenAI. Ten krok pozwala nam zamienić przetworzony tekst na tzw. Wektory embeddingowe, które są niezbędne do zapisania treści w bazie Pinecone i późniejszego ich wyszukiwania przez agenta. Wybierz model Text Embedding 3 Small, tak jak zrobiliśmy to przy konfiguracji index w bazie Pinecone. Na koniec kliknij Test Workflow, aby przetestować, czy wszystko działa poprawnie. Jeśli nie pojawił się żaden błąd, oznacza to, że dokument został skutecznie przetworzony, podzielony na fragmenty, zamieniony na embeddingi i zapisany w bazie wiedzy Pinecone. Teraz agent ma dostęp do tych danych i może z nich korzystać podczas przygotowywania odpowiedzi. Przechodzimy teraz do panelu Pinecone. Tam możemy sprawdzić, że nasz dokument został dodany do indeksu. Gdy baza jest już gotowa, wracamy do naszego domyślnego workflow i podłączamy Pinecone. Wybieramy wcześniej utworzony indeks. Następnie podłączamy embedding modelu OpenAI, ten sam, którego użyliśmy przy budowie indeksu. Dzięki temu zapewniamy pełną spójność i agent może prawidłowo wyszukiwać odpowiedzi. Czas na dodanie noda Gmail. Stawiamy operację Create Draft. To właśnie ten node odpowiada za utworzenie roboczej wersji odpowiedzi, którą przygotował nasz agent. W polu Subject wpisujemy następujące wyrażenie. Taka formuła pozwala automatycznie pobrać temat wiadomości wygenerowany przez agenta AI. Dzięki temu nie musimy nic wpisywać ręcznie. Dane są przekazywane między nodami w pełni automatycznie. Taką samą formułę stosujemy również w polu Message, zmieniając tylko subject na email body, aby pobrać wygenerowaną treść maila.
Dodajemy pole Thread ID, w którym przeciągamy odpowiednią wartość z noda Ustaw dane. To pozwala Gmailowi przypisać odpowiedź do tej samej konwersacji co oryginalny mail. Na koniec dodajemy jeszcze pole To Email, w którym przeciągamy From Email z tego samego noda. Dzięki temu odpowiedź zostanie skierowana do nadawcy oryginalnej wiadomości. Zanim przejdziemy dalej, zwróćmy uwagę na nazewnictwo kluczowych nodów, z których będzie korzystał nasz agent. Nasz node Pinecone z zasobem wiedzy nosi nazwę Customer Support Informations. To właśnie ten node umożliwia agentowi wyszukiwanie potrzebnych informacji w bazie wiedzy podczas generowania odpowiedzi. Z kolei node odpowiedzialny za tworzenie szkiców e-maili nazwijmy jako Gmail Draft. Aby agent mógł efektywnie korzystać z tych zasobów, zaktualizujemy jego prompt systemowy. Wchodzimy do sekcji System Message i wklejamy poniższą instrukcję, którą również znajdziesz w opisie tego filmu. W tym prompcie zaktualizowaliśmy m.in. nazewnictwo narzędzi, z których korzysta agent, takich jak Customer Support Informations i Gmail Draft. Jasno określiliśmy też, jaką rolę pełni agent oraz dodaliśmy przykład odpowiedzi, którą ma wygenerować. Dzięki temu agent dokładnie wie, co ma zrobić i jak wygląda prawidłowy wynik działania. Skoro konfiguracja gotowa, czas na test. Wysyłamy wcześniej przygotowany e-mail, który dotyczy obsługi klienta. Wiadomość ta trafia na skrzynkę Gmail, którą wcześniej skonfigurowaliśmy w naszym workflow. W n8n klikamy Test Workflow. Po chwili agent AI przetwarza wiadomość, pobiera dane z bazy wiedzy, generuje odpowiedź i zapisuje ją jako szkic w Gmailu. Wchodzimy teraz na nasze konto Gmail i sprawdzamy, czy draft wiadomości został przygotowany. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Nasz agent działa teraz w pełni automatycznie, analizuje treść przychodzącego e-maila, sprawdza go z bazą wiedzy i generuje propozycję odpowiedzi, którą możemy zatwierdzić lub edytować. Istotne jest to, że każda odpowiedź opiera się na informacjach zawartych w naszej bazie Pinecone, co zapewnia zgodność z polityką firmy. Na tym etapie mamy też możliwość rozbudowy naszego workflow. Możemy dodać node Telegram, który poinformuje nas, gdy tylko pojawi się nowa wiadomość dotycząca obsługi klienta lub przeciwnie, jeśli wiadomość nie dotyczy supportu, ale warto, byśmy się z nią zapoznali. Telegram w tym przypadku pełni rolę powiadomienia. Dzięki niemu błyskawicznie dowiemy się, co dzieje się na naszej skrzynce. Oczywiście możemy też podłączyć inne komunikatory, takie jak WhatsApp czy Slack. Możliwości rozbudowy są naprawdę duże. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wykorzystać komunikator Telegram w obsłudze agenta AI w branży hotelarskiej, koniecznie obejrzyj film, który nagrałem na tym kanale, link w opisie. To już wszystko na dziś. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych tutoriali. Do zobaczenia w następnym materiale.